Siema, dziś podsumujemy, ile łącznie kosztował nas tydzień podróży koleją transsyberyjską z Moskwy do Władywostoku. Zacznijmy od wydatków w wagonie restauracyjnym. Za śniadanie z herbatą zapłaciliśmy tysiąc trzydzieści rubli, a jedliśmy je dwa razy. Naleśniki na drugie kosztowały nas dziewięćset dziewięćdziesiąt rubli z herbatą, czekoladka na deser dwieście dziewięćdziesiąt rubli, a dwa razy na obiad wydaliśmy po tysiąc dwieście rubli, co łącznie daje pięć tysięcy siedemset czterdzieści rubli, czyli około dwieście siedemdziesiąt złotych. Za zakupy w pociągu, czyli głównie zupki chińskie z automatów dla Mateusza i pamiątki, zapłaciliśmy sześćset pięćdziesiąt pięć rubli, czyli trzydzieści złotych. Na zakupy spożywcze na peronach wydaliśmy cztery tysiące sto rubli, czyli około sto dziewięćdziesiąt cztery złote. I najważniejsze, czyli bilety. Wykupienie przedziału czteroosobowego w najwyższej klasie pociągu dla naszej dwójki kosztowało sto pięćdziesiąt trzy tysiące rubli, czyli około siedem tysięcy dwieście złotych. W cenę biletu wliczone było pierwsze śniadanie, to znaczy w naszym przypadku cztery, bo żebyśmy mogli być sami w tym przedziale, musieliśmy wykupić cztery miejsca. Jest to najdroższa forma podróżowania w tym pociągu. Łącznie na tą podróż wydaliśmy około sto sześćdziesiąt trzy i pół tysiąca rubli, czyli około siedem tysięcy osiemset złotych. Dużo? Co myślicie? Dajcie znać w komentarzach.